Witam serdecznie w odcinku serii Elo Troll.
Cześć, z tej strony Dominik. Dzisiaj się będziemy mierzyć z zawodnikami poniżej rankingu 500 na chess.comie. Raz widziałem te partie i naprawdę są bardzo ciekawe, także oglądajcie, kochani, dalej. Biały zagrał bardzo zdrowo E4, na co czarny odpowiedział taki typowy ruch, który odpowiada się zwłaszcza na niższym poziomie, czyli ruch E5, natomiast jest on jak najbardziej bardzo dobry. Poszło skoczek F3, atak na pionka E5, skoczek C6, skoczek C3, czyli mamy tutaj do czynienia z tak zwaną obroną czterech skoczków. D4. Co powiesz o tym posunięciu, Szymon?
Ruch D4 jest bardzo fajnym i ciekawym ruchem. Przechodzimy do partii szkockiej, otwieramy sobie gońca czarnopolowego z C1 i teraz czarny w jakiś sposób muszą odpowiedzieć. Bicie na przykład na D4 prawdopodobnie jest główną linią, więc zobaczmy, co poszło w partii.
A w partii poszło, kochani, D6. Nie uważam ten ruch za jakąś wielką niedokładność, natomiast pokazuje, że czarny raczej nie zna gry teoretycznej. Moim zdaniem powinno się bić tego pionka, ale zobaczmy, co się wydarzyło w partii dalej. No i biały to bardzo szybko wykorzystuje, zabiera trochę tej przestrzeni, grając D5. Poszło skoczek B4. No ciekawe posunięcie, prawda, Szymon?
No tak, no w tej pozycji należało raczej odejść skoczkiem na pole E7, tak aby zagrać kiedyś skoczek G6, goniec E7 i zrobić krótką roszadę. A skoczek B4 wydaje mi się dość niedokładnym ruchem, ponieważ białe może wrzucić jakieś A3, czarne będą musiały odejść na A6 i może pójść bicie na A6 gońcem białopolowym z F1.
Dokładnie, dokładnie. Dodatkowo ten skoczek na E7 mógłby w przyszłości może nam pomóc w zagraniu przykładowo F5, co jest jak najbardziej dobre w tych strukturach. Dobrze, no to poszło to skoczek B4, A3, skoczek A6, no i oczywiście goniec to zbił. Pionek odbija, no i B4. Bardzo ciekawe posunięcie, zabiera trochę przestrzeni, natomiast nie wiem, czy to posunięcie jest dokładne. Zazwyczaj jak gramy w szachy, to każde posunięcie musi mieć jakiś cel, tak? Jakiś sens. Dostrzegasz sens w ruchu B4?
To jakiś tam sens dostrzegam. Prawdopodobnie białe mogą myśleć o zrobieniu później krótkiej roszady, zagraniu skoczkiem na A4 albo na E2 i zagraniu posunięciu C4 i kiedyś jakiś goniec E3 z planem C5.
No i kochani, poszło goniec G4, czyli czarny jak najbardziej dobre posunięcie. Wiążemy sobie skoczka z hetmanem, goniec G5, H6, goniec bije F6 i hetman bije F6. No moim zdaniem w tej pozycji biały zagrał bardzo niedokładnie. Oddał swojego czarnopolaka w tej pozycji, dodatkowo hetman na F6 stoi bardzo dobrze. Teraz będą problemy z tym wiązaniem. Na co biały odpowiedział, kochani, roszada. Co byś zagrał w tej pozycji, Szymon?
No prawdopodobnie zagrał goniec E7 i zrobił krótką roszadę, albo bardziej taki agresywny plan, czyli zagranie ruchu G5, albo nawet H5.
Okej, to jest bardzo ciekawa sprawa, wiesz co? Moim pierwszym pomysłem było bicie na F3, ale teraz po dłuższym namyśle, no przecież to wiązanie cały czas będzie. Szymon z racji, że jest profesjonalistą, to on wie, że presję trzeba utrzymywać, póki Są te problemy związane z tym skoczkiem na F3, to my z tym na razie nic nie robimy, tak? Gramy na przykład G5, bardzo ciekawe posunięcie, z planem ewentualnym w przyszłości może jakiegoś G4, natomiast wiecie co, ja chyba bym zagrał to spokojniej, goniec E7, przykładowo roszada, a dopiero po H3 bicie na F3 ewentualne. Poszło od razu bicie, hetman bije, hetman bije, G bije. G5, no ciekawe posunięcie, ciekawe posunięcie, Tylko pytanie, czy w tym momencie to jest dobre posunięcie?
Mi się wydaje, że tak, ponieważ zabieramy możliwość zawodnikowi białemu zagrania ruchu F3 na F4 pionkiem. Przez to białe mogą rozdublować te pionki na linii F.
Wiesz co? Pierwsza sprawa. Tak czy tak, na razie nie grozi zagrać F4, więc nie musimy się pod tym względem spieszyć, więc moim zdaniem G5 jest zbyt szybko. Druga sprawa, mamy czarnopolaka i stawiamy kolejnego pionka na czarnym polu. Zauważ, że ten goniec już nie wyjdzie stąd. Ten goniec już stąd nie wyjdzie. No moim zdaniem w tej pozycji G6, ewentualnie F5. Poszło bicie, G5, no moim zdaniem lekka niedokładność, skoczek E2, goniec E7, F4. No i poszło to F4, o którym mówiłeś wcześniej, o którym wspominałeś. <laughs>
Tylko zbyt późno, nie?
Trochę za późno, trochę za późno. No po G5 i po E5 no źle to wygląda.
No.
Po prostu to bijemy, nie? Po prostu to bijemy. Zbił to pionkiem z E.
Tylko którym pionkiem?
Wiesz co? Sam bym się zastanawiał, czy wybieramy bicie pionkiem z G na jakiś atak ewentualny. Wiesz co, ja mimo wszystko zbiłbym pionkiem z E. Dlaczego? Bo ta diagonala się zwalnia.
No to
Dobra, lecimy dalej. Poszła długa roszada, co uważam za takie dziwne, mimo że pozycja nie ma jakiegoś wielkiego potencjału na matowanie, to i tak robienie roszady tam, gdzie biały nas atakuje, nie uważam, żeby to była jakaś świetna decyzja. Skoczek D4, skoczek zaczyna tutaj się fajnie, fajnie rozgrywać, no ewentualne skoczki C6, ewentualne skoczki F5 już wiszą w powietrzu. No moim zdaniem teraz wydaje mi się, że czarny powinien zagrać goniec F6. Co myślisz o tym posunięciu?
No zdecydowanie. Chcemy wymienić tego czarnopolowego gońca za bardzo aktywnego skoczka. To, co poszło w partii, czyli król B7, jest ruchem bardzo słabym, ponieważ teraz białe mogą albo zagrać tak, jak poszło w partii, skoczek F5, albo skoczek C6. Osobiście bym wybrał chyba skoczek C6 mimo wszystko.
Skoczek F5, goniec F6. No tutaj zamiast wymiany tych figur mamy do czynienia z całkiem aktywnym skoczkiem na F5 i całkiem niezłym gońcem na F6. Doszło do pewnego przełomu C5. No dobra, no ale tak, oddał jakoś, ale dalej może zamatować, kochani. <laughs> Bicie, bicie, zobaczcie, zobaczcie, otworzyła się linia B, dzięki czemu biały będzie tutaj mógł bardzo, bardzo fajnie zaatakować. Dobrze mówię, Szymon? <laughs>
No pewnie, no.
Ale co? C6? Dlaczego? Dlaczego?
Bicie, a czemu tego nie przepchnął? Cholera jasna.
No, może dlatego, że przeciwnik miał rankingu 387.
Jest taka możliwość, dobrze. Poszło bicie, bicie, no i skoczek D4. Piękny szach, kochani, piękny szach. No król wychodzi na łowę, prawdopodobnie dojdzie do bicia na C5. No gdyby tego pionka nie było, no to można było dać widu. Natomiast ten pionek jest. No i kolejny szach, kochani, pięknie gra kolor biały. Skoczek A5, jak to mówią, skoczek na bandzie 1000 punktów. Poszło król B5 i prawdopodobnie tak, skoczek B7, szukamy swojej okazji. Gdyby wieża poszła na C8, ewentualne szachy, jakieś widły bardzo mile widziane. Natomiast niestety, niestety czarne wszystko widzi, doszło do wieży B8, ale nic się złego nie stało dla białego, ponieważ teraz ten pionek będzie wisiał. Król C6 i czy doszło do bicia? Tak, biały bije kolejnego pionka. Natomiast czarny się aktywizuje, czy doszło do F3? Nie doszło, szacha widział, szacha dał. No kolejny pionek, kochani, kolejny. Nie wiem, jakoś skomentujesz to, co się wydarzyło przed chwilą, bo nie potrafię tego skomentować.
To seria szachów, nie?
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Pięknie skoczek stoi, tutaj blokuje pionka G5. No chyba remis, chyba remis, prawda, Szymon?
No pewnie, no stoi 0-0.
<laughs> Wieża A8, nie, nie, to jest mocne, to jest bardzo silne posunięcie, kochani. Chcielibyśmy pchać te pionki do przodu, tak? Zazwyczaj, kiedy pchamy pionka do przodu, to chcemy wieża, żeby stała za pionkiem, tak? Żeby mogła tutaj pchać do pola przemiany. To jest piękne posunięcie świadczące o tym, że czarny chce iść tymi pionkami do przodu. O Boże, nie, <laughs> jeszcze stoi pionek A6, to jednak nie. O Boże, jeszcze A3, dobra, nieważne. Wow, wow, F3, czyli tworzymy sobie tak zwaną twierdzę. Wieczny, wieczny, wieczny skoczek powstał. <laughs> Przepraszam. <laughs> Wieża A4 bardzo logiczne posunięcie, tak atakujemy. Wieża D3 również. No chłopaki potrafią grać w szachy, tak? Okej, natomiast wieczny skoczek schodzi z tego pięknego pola G4, tylko gdzie on chce iść, Szymon? Gdzie ten skoczek chce iść?
Wiesz co, może biały liczy na to, że teraz czarne zagrają jakieś wieża D8 lub wieża B8 i pójdzie kombinacja na C6, nie?
Piękna kombinacja, tutaj wykorzystujemy to, że król i wieża źle stoi, a przy wieży B8 dokładnie to samo. Tak, być może tutaj biały grał już na aferę z racji, że ma mniej materiału, natomiast poszło król F6, skoczek D7, szach piękny, co ciekawe. Kolejny szach, kochani. No i pytanie, czy dojdzie tutaj w tej pozycji do mata, bo trochę się na to zanosi, nie ukrywam. I ja pierdzielę! Wieża H6. No, tak szczerze, tę partię ogląda się jak takie kino klasy B. Wie, że to jest słabe, ale podoba ci się to, lubisz, aktor nie potrafi zagrać. Więc uwielbiam tę partię, uwielbiam partię podziemia za to, że właśnie oni, widać, że oni się starają, ale czasami im nie wychodzi. No i tutaj czarny również się starał, zagrał przykładowo wieża A8 z planem pójścia pionkami do przodu, natomiast niestety się nie udało. Nie mogę się doczekać kolejnej partii. Poszło D4, czyli tutaj biały raczej kuma strategiczne szachy, tak? Nie gra na taktykę, nie gra E4, gra D4. E6, co ciekawe, goniec F4, czyli już prawdopodobnie wiemy, czego się można spodziewać po tej partii, mianowicie Piramidka robi brr, skoczki robią brr. O, ten skoczek na E5 sobie pójdzie, czyli tak zwany London. Natomiast tutaj czarny bardzo zaskoczył, ponieważ zagrał goniec D6. Co myślisz o tym posunięciu?
No jest to dość nietypowe. <laughs> Jest to dość nietypowe podejście do zwalczania Londona. Bardzo mi się podoba ten ruch.
Czyli można powiedzieć, że to jest taki egzotyczny system antylondyński, ja bym to tak nazwał. Poszło goniec D6, natomiast moim zdaniem oczywiście nie jest to zbyt prawidłowe.
No.
Nie powinniśmy, zwłaszcza na początku gry, stawiać gońców przed pionkami, zwłaszcza centralnymi, bo to się zawsze źle kończy. Goniec D6 bardzo dobre, bo można potem E5, no przygotowanie do E5, być może taki był plan tutaj koloru czarnego. Poszło goniec G3, no i bicie, doszło do wymian. Natomiast, co ciekawe, jest dopiero czwarty ruch, a wieża białego już się uruchamia. Tutaj prawdopodobnie będą motywy związane z E3, goniec D3 i będziemy atakować na to pole H7. Zaraz zobaczymy. Sam jestem ciekaw, co tu pójdzie. Hetman F6, bardzo fajna aktywizacja hetmana, prawda? Hetman patrzy na pole centralne D4, dodatkowo na bardzo słabe pole F2.
Mhm, tak.
Tylko nam brakuje tego czarnopolaka w tej pozycji. E3.
Tak, tylko z drugiej strony zagranie hetmanem na F6 w czwartym ruchu to jest takie pchanie się pod problemem, ponieważ przeciwnik lekkimi figurami będzie mógł w łatwy sposób zaatakować nas.
Tak, trochę się pcha w gips, natomiast profesjonaliści czasami muszą kilka reguł złamać, żeby dojść do swojego celu. Moim zdaniem hetman F6 właśnie jest tym ruchem. Po co był hetman F6? My się możemy głowić, że atak na D4, atak na F2. A o co chodziło? Oczywiście chodziło o E5, tak? Ruch ideowy, czyli wiadomo już, że czarny ma w tej pozycji wyrównanie, tak? Skoczek F3 bardzo dokładne posunięcie. Zauważcie, że biały nie zbił tego od razu. To od razu aktywizacja hetmana, prawda? Od razu aktywizacja hetmana, także groźna sprawa.
Mhm.
Biały cierpliwie zagrał skoczek F3, bicie, bicie. Którym kolorem wolałbyś grać?
Zdecydowanie białymi. Czemu? Ponieważ mamy otwartą linię H, mamy skoczka w centrum i myślę, że w przyszłości zagramy zaraz jakiś skoczek C3, goniec C4, hetman E2, może nawet gdzieś na H5 wrzucimy go i możemy śmiało zrobić długą roszadę i grać po półotwartej linii D.
Dokładnie, dokładnie. Mogłoby się wydawać, że to są tak zwane głupie pionki, tak? Czyli pionek G2, pionek G3. Natomiast one nam tutaj otwierają tą linię H, dzięki której możemy się rozegrać właśnie po tym skrzydle królewskim. No to co powiedział Szymon, długo roszadka i nawalamy, kochani, nawalamy. Poszło w tej pozycji skoczek C6, czyli taka nieśmiała próba wymiany. Doszło do bicia. Okej. Czarny zbił pionkiem z B. To jest zawsze kontrowersja. Zawsze kontrowersja, którym pionkiem odbić w tej pozycji. No bo albo hetmanem ewentualnie. Pionek D otwiera nam gońca, prawda? Więc ten goniec mógłby się rozegrać. Z drugiej jednak strony otwiera nam linię D, co może być lekkim zagrożeniem z racji, że mamy zderoszowanego króla. Natomiast bicie pionkiem z B może prowadzić do szybkiego D5. Natomiast wiadomo, no teraz ten goniec jest jak na razie zamknięty. Którym pionkiem lub hetmanem, którym byś zbił?
Prawdopodobnie bym zbił pionkiem z D7 na C6, po to, aby, tak jak powiedziałeś, otworzyć gońca z C8.
Okej, otwieramy gońca i przy okazji, oj, przepraszam, otwieramy gońca na pole na przykład E6, no jakaś wieża D8 jest jak najbardziej mile widziana. Szybkie, szybkie granie figurami tak, żeby zaatakować przykładowo hetmana na D1. Natomiast poszło B bije, B bije C6, to również bardzo ideowe posunięcie. Czarny gra o centrum, tak? Do centrum no, są mu potrzebne pionki centralne, więc ustawia sobie tego pionka na polu C6, żeby pionek D5 mógł iść dalej. Skoczek D2, bardzo ciekawe posunięcie, natomiast ciekawi mnie, dlaczego nie poszło skoczek C3.
No wiesz co? Skoczek C3 na pewno jest dużo lepszym ruchem. Po prostu bronimy pionka na B2. I teraz hetman czarnego może zbić z F6 na B2.
Dokładnie.
Poszło w partii.
Poszło w partii. Być może to była tak zwana zasadzka, podpucha ze strony białego, bo zauważcie, że biały dostaje masę aktywności, co nie zagrał wieża B1? Okej, <laughs> poszło skoczek C4. Bardzo ciekawe posunięcie. No rzeczywiście skoczek się uaktywnia. Już wiemy, po co zagrał tym skoczkiem na pole D2, tylko kochany, masz trochę problem z tym gońcem. No zobaczymy, co się wydarzyło. Poszedł szach. Pięknie. Stadiony świata.
Biały postanowił tu zasłonić się przed szachem, a czarny zagrał <laughs> najlepszy ruch w pozycji.
Nie, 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 nie zrobił tego, nie zrobił tego.
<laughs> Przypominam, że biały grał o rankingu 760, a czarny miał ranking 600.
Kurczę, głuptocie, no mogłeś zbić oczywiście pionka, natomiast zbił sobie skoczka, no lepsze są skoczki niż pionki, wiadomo. I pytanie, czy biały to zbił? Tak, biały bezbłędnie podchodzi do pozycji, no i odbija hetmana.
Znalazł. Znalazł.
Zobaczmy, pójdźmy sobie szybciej troszeczkę, co tu się wydarzyło. Aktywizacja skoczka i pewnie D5 z tempem. No nie. No nie, no niestety <laughs> poszła roszada, ale lepiej zrobić roszada, zabezpieczyć sobie króla, niż przegrać partię.
No tak.
I teraz widełki, zobacz, jaka znowu podpucha.
Mhm. Czarny wprowadził wieżę.
Czemu tu figury tak losowo wiszą i minęło 5 ruchów i nagle czarny ma jakąś grę?
Zobaczysz następną partię, tą ósmą.
Dobra, ale to szybko, szybko, bo ja nie mam dużo czasu.
Mhm.
Nie, nie mów, że zostanie mata. Nie, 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 nie. Co?
No niestety czarny nie dał mata.
Nie, obronił się, obronił się, obronił się.
I teraz biały dał mata.
Cholercia. Tak, teraz biały do mata, no tutaj znowu dużo zwrotów akcji. Bardzo mi się to spodobało, bardzo mi się to spodobało.